Cześć, jestem Jay, to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Robin Hood Legenda Sherwood. To 19 odcinek. Czego on tu idzie?
Ej tam, nie ruszać się!
Broń się.
Celował. O! No już!
Uff. No to zawaliście. Co mam tu zrobić? Tylko nie przejdę tędy przez nich. W końcu stoją. Aha.
Broń się.
Jest tam kto? Ktoś ty?
Zwycięstwo! Broń się.
Chodziło. Tego trzeba. Ten oficer w barwach czarnych też jest generałem Wieżwiorka. Wow. Wow. Dobra. Przydałoby się ich rozwalić. To by się przydało, ale... Oh shit.
Stój, kmiocie!
No come on. Baby. <laughs> Hahaha, jaki debil. O bo...
Jeszcze zobaczysz! Broń się,
Broń się.
Ktoś ty?
bandyto!
Jeszcze zobaczysz! Zdechniesz czy co? Chodź!
No nie, dlaczego oni tutaj musi przyjść?
Ej tam,
Zwycięstwo!
Co takiego wyrabia?
nie ruszać się!
Pora spierdzielać.
Stój, bo strzelam! Jeszcze zobaczysz!
Yes.
Nie rusza się!
Broń się.
Jeszcze zobaczysz! Ha!
Zwycięstwo!
Śmierdzący tchórz! Kanalia! Co on takiego wyrabia?
Co on tam tak leży?
Jeszcze zobaczysz!
Zostawię to.
Yes.
Stój, kmiocie!
Yes.
Boże. Jezus Maria.
Ktoś ty? Jeszcze zobacz.
Broń się.
Broń się, bandyto!
Żaden z ciebie mocarz.
Broń się.
Chyba sam będę musiał się tym zająć. Jeszcze zobaczysz!
Pyk. Uff.
Broń się, bandyto!
Broń się.
Całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Wesprę wdowy po tobie.
Umieram!
Po nim. Okej.
Ktoś ty?
Broń się.
Jezu, on tu idzie.
Zostawię to.
Ktoś ty?
Ej tam, nie ruszać się! Stój, kmiocie! Nie ruszaj się.
Broń się.
Nowicjusz. O! O!
Wesprę wdowy po tobie.
Spokojnie.
Ech, co on wyprawia? Jeszcze zobaczysz!
Broń się.
O! O! Jest tam kto?
Wesprę wdowy po tobie. Broń się.
Chodź! O! O!
Wesprę wdowy po tobie.
Uciekaj.
Co on tam tak leży? Ale on nie żyje!
Jest. Co?
Co to było?
On takiego wyrabia?
On tam tak leży? Ej tam! Nie ruszać się!
Stój, bo strzelam!
Strzelam!
Ale on nie żyje! Został zabity!
Nie ruszaj się.
Straże do mnie! Rozejrzeć się! Już!
Hej, zaczekaj!
Nie ruszaj się.
Jeszcze zobaczysz!
Uważasz się ze mną walczyć?
On się nie rusza.
Wybacz, ale nie pozostawiłeś mi wyboru.
Chyba się starzeję.
Jeszcze zobaczysz!
Żołnierzu? Do usług.
Sprawdź tamto miejsce!
Nic tam nie ma.
Stój!
Chyba się starzeję.
Chyba. Czekajcie. Nie, nie, nie. Idź stąd. Dobra. Chwileczko.
Ta zbroja jest zbyt
Miło z twojej strony, ale
Tak.
ciężka.
radziłem sobie.
I jedziemy. No. Po 12 będziemy kontynuować ten odcinek, wiecie? Bo mam korepetycję z matmy i już nie mogę dłużej. Ale potem spokojnie. Nie no, oni łażą, ten biega, no Jezus Maria. To jest nie do zrobienia. Jak przydałoby się zabić.
Zdaje się, że coś słyszałem.
Broń się.
Spróbuj całkiem nieźle.
A fajnie.
Całkiem nieźle.
Wracają. Czekajcie.
Kto tam idzie?
Ej tam!
Pokażcie całkiem, całkiem.
Nie ruszać się!
Zwycięstwo! Broń się.
Nowicjusz.
Zwycięstwo!
Nie uciekaj, tchórzu!
O to chodziło, o to chodziło.
Poddaj się!
Broń się.
A! Śmierdzący tchórz! A!
Dzielnie walczyłeś.
To jest to. Jest moc. To ci. No i co? A oni mi pewnie z tego, że mnie zauważyli.
Broń się.
Ha! O! O!
Zwycięstwo!
Ok. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Czego trzeba zajść, bo jak
Stój, kmiocie!
będę cały czas ten przychodził, będzie mnie
Broń się.
Broń się, bandyto! Całkiem nieźle.
zauważał.
Całkiem, całkiem, całkiem nieźle.
Wesprę wdowę po tobie.
Umieram!
A się przepraszam, że oni tutaj właśnie. Ja szczerze powiedziawszy też mogę zrobić.
Ktoś ty? Jeszcze zobaczysz!
Broń się.
Chodź! O! O!
Zwycięstwo!
Nie, nie, stary, nie. Fuck. <laughs> O Jezu. Nie wiem, to jest robota na dłuższy czas, słuchajcie. Mam czas tylko do 11:20, jeszcze 7 minut. Dobra, przez 7 minut coś może zdążymy zrobić tutaj. Już nie sądzę. Na pewno nie Robinem. Dobra, pójdźmy sobie tutaj tędy. Co my tu mamy? Szybko tędy. O, ty mnie zauważy.
Stój, kmiocie! Broń się, bandyto!
Nie rób sobie problemu, stary. A, wracają. No nie, załadujemy wszystkie pewnie strzały na nich.
Łank! Co to? Łank!
Stój, bo strzelam!
Szefie!
Okej, dobra, udało się. A, tylko jedna strzała mnie została. Wraca. Wraca. Sam. No ja ten w ogóle patrzcie ma życie, więc nie będzie na niego jeden strzał dać.
Broń się.
Kanalia!
O tak. No dobrze. Zabiliśmy na szczęście wszystkich kuszników. I co teraz? Co teraz? Co teraz? Łank. Co to łank? <laughs> Suci. O, zabić dzwonka tedy. Okej, dobra. Wiem jak to zrobić, wiem jak to spokojnie, wiem jak to zrobić. Puśćmy.
Tędy on przejdzie, chcę wejść. A tędy nie. Tędy. O cholera.
O nie, nic mi nie zostało.
No kurde, naprawdę.
Ej tam! Kto tam? Nie ruszać się!
Broń się.
O!
Banda nierobów.
Broń się.
Będą we mnie chcieli strzelać.
Ej tam! Nie ruszać się!
Broń się.
Kanalia! O! O! O!
Właśnie dlatego.
Zwycięstwo!
Nowicjusz.
Broń się.
O! O! Celowałem niżej.
A? O, to na pewno cię zabije.
Wesprę wdowę po tobie. Zwycięstwo!
Udało się. A to mnie musi przyjść tutaj uleczyć. Gdzie ona jest? Spoko, tutaj.
Banda nierobów.
Miło z twojej strony, ale radziłem sobie.
A, przyjdę.
Broń się.
Niech cię sępy pożrą.
Wesprę wdowę po tobie.
Niech on odejdzie.
Broń się.
Mów, kim jesteś! No już! Broń się!
Broń się.
Mów, kim jesteś!
Niech cię sępy.
Pożrą. Kto tam idzie? Broń się!
Dzielnie walczyłeś. Wesprę wdowę po tobie.
Okay. O Boże. Co wyjść? Więc mogę wziąć strzał. Wraca. Niech odejdzie. Zabijemy dzwonka ten.
Raz słyszę katedralny dzwon. Rozkazuje południowemu oddziałowi wejść do miasta, po marszu do katedry.
Kto tam jesteś?
Broń się.
Broń się! Stać!
Broń się.
Kurde. Wiecie, że nie zapisałem, patrzcie. Gdzie jest zapis? Tutaj, dopiero. O Boże. Nic w ogóle nie zrobiliśmy w tym odcinku, można powiedzieć. Pewnie, że nic. Pewnie, że nic. Co nic nie zrobiliśmy. Trzeba było zapisać.
Nie ruszać się!
Broń się.
Celowałem. Kto tam?
Wesprę wdowę po tobie. Broń się.
Popamiętasz mnie! Poddaj się!
Broń się.
Śmierdzący tchórz renegat!
Wesprę wdowę po tobie.
Kurde. O Boże. Widziałem, że coś. Pyk, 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 pyk. Dobrze. Oj tak, znam tego, wiem, kiedy jest. Minuta, fajnie, zawaliście. Nic nie zrobiliśmy w tym odcinku, po prostu, kurwa.
Ktoś ty?
Ważysz się ze mną walczyć?
O.
Jeszcze zobaczysz!
Broń się.
Ha!
Ryszard, król Anglii.
Wesprę wdowę po tobie.
Ech, co on wyprawia? Ktoś ty?
Spoczywaj w
O.
Jeszcze zobaczysz!
spokoju.
Jestem dla ciebie zbyt silny.
Żad...
Jednego. Ej tam! Co to było?
Gnoje.
Nie ruszać się!
Broń się.
Nowicju.
Broń się.
Stój, bo strzelam!
Dzielnie walczyłeś.
Nic nie strzelisz.
Kanalia!
Strzela!
Dzielnie walczyłeś.
Stój, bo strzelam!
Gnoj.
Broń się.
Kanalia!
Dobra, będziemy zaraz kończyć odcinek.
Dzielnie walczyłeś.
Ale po 12 do was wracam, spokojnie.
Broń się.
Celowałem niżej.
Go zrobimy.
Łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
Ona sama może coś się uleczy.
Och, lepiej.
Przynajmniej tych kuszników mamy z głowy. <laughs> Nie wiem, coś zrobiliśmy w tym odcinku, ale... Przed śmiercią dużo, ale... Teraz to trzeba po prostu więcej razy zapisać grę, ja tego nie robię i...
Miło z twojej strony, ale radziłem sobie.
Tego, dobrze. Na tym etapie sobie zakończymy teraźniejszy odcinek. Po 12 wrócę, to od razu to zwracam, także trzymajcie się. Oczekujcie po 12, oczekujcie następnego odcinka, trzymajcie się. Do usłyszenia i na razie, pa pa.